Jak poprawić jakość obsługi pacjentów w placówce medycznej? Czy Twoi pacjenci czują się odpowiednio zaopiekowani już od momentu pierwszego kontaktu z placówką? Pacjenci oczekują szybkiej i profesjonalnej obsługi. Długi czas oczekiwania może zniechęcić, a nawet obniżyć zaufanie. Właśnie dlatego ważne jest, by zadbać o infolinię medyczną, która odbiera telefon od pacjenta już w ciągu minuty i nie jest to robot, z którym trudno się porozumieć. Jak to zrobić? Wybierając usługi medyczne Call Center od Aplitt. Nasi rejestratorzy oferują precyzyjne informacje, pomagając pacjentom na każdym kroku. Od umówienia wizyty po uzyskanie odpowiedzi na pytania. Zapewniając obsługę telefoniczną przez medyczne call center, lekarze i personel medyczny mogą w pełni skupić się na pacjentach w placówce zamiast na zarządzaniu rejestracją. Zadbaj o to, by Twoi pacjenci byli zawsze w najlepszych rękach. Sprawdź, jak wsparcie profesjonalnego zespołu rejestratorów może pomóc Twojej placówce. Skontaktuj się z nami. Medyczne Call Center Aplitt, Twój partner w opiece nad pacjentem.
Aplitt. Human Face of IT.